The Poznań University of Economics and Business is the biggest and oldest business higher school in Greater Poland. Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu to największa i najstarsza uczelnia biznesowa w Wielkopolsce. The origins of the university date back to nineteen twenty-six. Początki uczelni sięgają tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku. In nineteen seventy-four, the school with three five-year faculties was named the Academy of Economics. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym szkoła z trzema pięcioletnimi wydziałami została nazwana Akademią Ekonomiczną. It was then granted the authority to award the degrees of doctor and habilitated doctor. Otrzymała wtedy uprawnienia do nadawania stopni doktora i doktora habilitowanego. In nineteen ninety, it restructured its faculties, courses, specializations and curricula. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku dokonała restrukturyzacji wydziałów, kierunków, specjalności i programów nauczania. At the end of two thousand eight, the school was formally granted the status of university. Pod koniec dwa tysiące ósmego szkoła otrzymała formalnie status uniwersytetu. Presently, the university specializes in educating economists, managers and specialists in quality management in all sectors of the economy. Obecnie uczelnia specjalizuje się w kształceniu ekonomistów, kierowników i specjalistów w zakresie zarządzania jakością we wszystkich sektorach gospodarki. It offers all academic degrees and three study modes, day, evening and extramural. Oferuje wszystkie stopnie naukowe oraz trzy tryby studiów, dzienne, wieczorowe i niestacjonarne. The Faculty of Management, the Faculty of Economics and the Faculty of Commodity Science are the main branches. Głównymi oddziałami są Wydział Zarządzania, Wydział Ekonomiczny oraz Wydział Towaroznawstwa. In terms of enrollment, scientific and academic potential, the Poznań University of Economics and Business ranks among the leading economic universities in Poland. Pod względem rekrutacji, potencjału naukowego i akademickiego, Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu należy do czołowych uczelni ekonomicznych w Polsce.